Kiedy usłyszałam o fundacji i o tym, że razem we współpracy możemy napisać tę bajkę, od razu byłam przekonana, że to jest świetny pomysł, żeby to zrobić. To był wielki game changer tej całej naszej wspólnej zabawy. No bo właśnie, to nie była tylko zabawa głosem, to była bardzo głęboka rozmowa o emocjach. Na koniec tego dnia bardzo dużo osób właśnie w, odnosiło się, podsumowując ten cały dzień. Oni wszyscy mówili o tym właśnie, że oni dzisiaj zrozumieli pewne rzeczy, że oni teraz będą na pewne emocje i takie życie osobiste patrzeć kompletnie inaczej. Nasi pracownicy potrzebują tego typu inicjatyw, które pozwalają im trochę wychodzić z ich strefy komfortu. Wiele osób, które się zgłosiło, to były osoby, które same powiedziały, że w sumie to one w życiu by się nie zgłosiły, że one w sumie to nawet nie wiedzą, jak to się stało, ale tak bardzo chciały spróbować się w zupełnie innej roli, że to spowodowało, że jakby yy, nacisnęli guzik, nagrali się i, i tak dalej, nie?
Cześć, ja się nazywam Ada Borucka, a to jest podcast iComms, w którym rozmawiamy o różnych obliczach komunikacji wewnętrznej. Dzisiaj ponownie moją gościnią Daria Kuźnik. Cześć, Daria.
Cześć.
Daria, e, która pełni funkcję Corporate Communications Managera w Henkel Polska e, i robi e, masę fajnych projektów i tutaj już od razu zapraszam do naszego pierwszego odcinka, gdzie opowiadaś o telewizji Henkel i o grupie ambasadorów. Ale dzisiaj e, trochę dalej, e, też, też o komunikacji wewnętrznej, ale w połączeniu z C S R-em, e, bo chciałabym, Daria, żebyśmy porozmawiały trochę o twoim e, projekcie Bajka, czyli o tym, jak, e, jak namówiłaś, jak zorganizowałaś to, że wasi pracownicy zebrali się i przeczytali, grupa pracowników nagrała bajkę, którą, którą napisaliście razem z fundacją. Zgadza się.
Zgadza się, zacznę od początku. W Henklu istnieje taki, taka inicjatywa edukacyjna Świat Młodych Badaczy. Jest to program kierowany do uczniów klas drugich i trzecich szkół podstawowych, w ramach których staramy się zarazić ich pasją do nauk ścisłych. Program realizujemy w formie dziewięćdziesięciominutowych warsztatów interaktywnych w szkołach. Nasz, nasza edukatorka pokazuje dzieciom w praktyce, jak może wyglądać chemia czy fizyka. Dzieci uczą się tam zadawać pytania, wyciągać wnioski, stawiać hipotezy. No i też, co najważniejsze, uczą się współpracy. Samodzielnie przeprowadzają bardzo proste eksperymenty. Dodają, mieszają substancje, jakby mają okazję zaobserwować, jakiego rodzaju zjawiska mają miejsce. No i ten program realizujemy od dwa tysiące szesnastego roku, też między innymi dzięki naszym pracownikom. A dlaczego? Bo to oni zgłaszają nam szkoły, klasy, w których my te zajęcia potem przeprowadzamy.
Ten program głównie realizujemy w ośrodkach, w których mamy nasze fabryki, w których działamy, czyli jesteśmy w Stąporkowie, jesteśmy w Dzierżoniowie, jesteśmy w Raciborzu, ale też realizujemy taki cykl zajęć dla dzieciaków z Warszawy i okolicznych szkół.
Ale tobie, Daria, nie wystarczyło, że macie program C S R-owy, który jest dla społeczności lokalnych, jak słyszę, i który pracownicy mają aktywny udział, bo to oni organizują miejsca, w których będzie ten program trwał, um, będzie realizowany. Ty poszłaś o krok dalej i, i wymyśliliście koncepcję książki.
Tak, bo wydawało się, że skoro nasi pracownicy tak chętnie y, co roku zgłaszają te klasy, rozmawiają z nauczycielami, to jakby bardzo mocno wierzą w ten projekt tak samo jak my, że bardzo im zależy na przyszłości edukacyjnej przyszłych pokoleń i tych ludzi, którzy będą kierowali i zarządzali, trochę układali ten świat na nowo. Więc stwierdziliśmy, że fajnie byłoby uzupełnić ten program jeszcze jednym narzędziem i formatem, jakim jest bajka. Kiedy usłyszałam o fundacji zaczytani kropka org i o tym, że razem we współpracy możemy napisać tę bajkę, od razu byłam przekonana, że jakby to jest świetny pomysł, żeby to zrobić, a jakby to zarażenie tą pasją do nauk ścisłych jest też rewelacyjnym tematem do tej bajki, żeby dotrzeć do tych dzieciaków od najmłodszych lat, ale też pokazać ym, i rodzicom, i dzieciom, i nauczycielom, że rzeczywiście jakby forma bajki, rozmowy, takich trudnych i może mało namacalnych czasami tematach, bo dlaczego nie wiem, niebo jest niebieskie i te wszystkie pytania dzieci, może y, okazać się bardzo ciekawym i fajnym narzędziem do tego, żeby właśnie tego typu rozmowy z dzieciakami podejmować.
Mhm.
I tak, udało się. Napisaliśmy z bajkę pod tytułem Siła rozumu. Jest to opowieść o sile, nauce i współpracy w sercu lasu. Nie wiem, czy mogę zdradzić, co tam jest w środku. Może nie będę, ale zachęcam Was wszystkich bardzo serdecznie do tego, aby zajrzeć na stronę siła rozumu kropka zaczytani kropka org, bo tam znajduje się bajka w P D F-ie.
Mhm. Mhm.
Ale to nie wszystko. Jakby bajka jest wzbogacona o dwa elementy.
Mhm.
Jeden z nich to jest taki ekspercki materiał, który opowiada właśnie trochę szerzej, jak z tą... Bo nauki ścisłe są często demonizowane.
Mhm.
Czasami to robią sami rodzice nieświadomie, czasami brak czasu w szkole i odpowiednich narzędzi nie pozwala w sposób ciekawy te zajęcia przeprowadzać, więc dzieci często na starcie się już zniechęcają i uważają, że te przedmioty są trudne, w ogóle nie do zrozumienia. I my w tym materiale eksperckim, nasz ekspert Wiktor Niedzicki opowiada o tym, jak właśnie zmienić trochę tą szalę, żeby podpowiada rodzicom i nauczycielom, jak to zrobić w sposób atrakcyjny, jakiego rodzaju aktywności wspólnie można wykonywać, żeby jednak spowodować, że w jakiś sposób te dzieci się zainteresują naukami.
Ale to jest bajka dla dzieci czy dla dorosłych?
Powiedziałabym, że jest to bajka zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych, no bo kto nie kocha bajek?
Okej.
Ada, jaka jest twoja ulubiona bajka?
Okej. <laughs> Oj, wiesz co, ja już e, mam trójkę, po, po trójce dzieci to już mi się te wszystkie bajki bardzo pomieszały pokoleniowo, muszę ci <laughs> powiedzieć, już nawet nie potrafię ci powiedzieć, e, która jest moją ulubioną, bo to też ewoluuje, ale e, wracając do tej bajki, e, no bo wiesz, cały czas myślę sobie, mówimy do komunikatorów wewnętrznych o bajce, dlaczego my do nich mówimy, co wam ta bajka daje w ogóle, czemu w ogóle ta bajka i komunikacja wewnętrzna i czemu ludzie w tym wszystkim, co to, co to wszystko ma wspólnego, wiesz, z firmą na koniec dnia.
<laughs> Poza tym wydrukowanym P D F-em czy książeczką jakby, nagraliśmy z naszymi pracownikami audiobooka.
Mhm. Mhm.
Wydawało się, że jest to świetna okazja do tego właśnie, aby skoro jest to projekt, który jest napędzany siłą pracowników, to ta bajka również powinna nosić znamiona jakby ten ślad dotyku naszych pracowników i zaprosiliśmy ich na casting.
Mhm. Do nagrywania bajki.
Do nagrywania bajki. Szukaliśmy po prostu głosów. Chcieliśmy, żeby to nie czytał e, jakiś ambasador czy rzeczywiście fachowiec w tej dziedzinie, tylko żeby e, nasi bohaterowie e, bajki mieli głosy naszych pracowników. No i e, Świat Młodych Badaczy nasi pracownicy kochają, po prostu.
Mhm.
I nie było trudno ich do tego namówić. Wyszła tylko jedna komunikacja mailowa.
O, naprawdę.
<laughs> Tak naprawdę, która w atrakcyjny sposób napisana spowodowała, że na, potrzebowaliśmy dwunastu bohaterów, zgłosiło się nam ponad dwadzieścia osiem, dokładnie dwadzieścia osiem osób. Nie chciałam brać ciężaru wyboru bohaterów, tych głosów na siebie, więc pozwoliłam i poprosiłam, aby fundacja mnie w tym wsparła.
Mhm. A powiedz, czy były jakieś kryteria? Czy um, prosząc o zgłoszenia napisaliście jakieś kryteria?
Tak. Kryterium i takim sposobem zgłoszenia było własne nagranie.
Mhm.
Był tam tekst do przeczytania, fragment bajki, a także fragment tekstu eksperckiego. Żeby trochę zobaczyć, na ile osoby, które się zgłaszają, są w stanie, nie wiem, modulować głosem, jakiego rodzaju mają barwę, no bo my też mieliśmy różnego rodzaju postaci, tak?
Okej. Mhm.
To są i dziki, i wiewiórki, i chomik, i kozica, więc jakby potrzebowaliśmy różnego rodzaju yy, intonacji, sposobów mówienia i tak dalej. I fundacja pomogła nam w wyborze tych dwunastu bohaterów i co ciekawe, Naprawdę przypadkiem udało im się dobrać tak bohaterów, że to były osoby, które zgłosiły się z każdej lokalizacji.
No właśnie to jest ciekawe, czy był jakiś jeden profil pracownika, czy pracownicy biurowi byli bardziej chętni, czy, czy nie było tam?
Nie. Nie, absolutnie nie było czegoś takiego, że jedna grupa była bardziej chętna, druga mniej.
Mhm.
Myślę, że to się bardzo fajnie rozłożyło. Byłam super dumna i szczęśliwa, że właśnie też pracownicy z poszczególnych lokalizacji fabryk również jakby zapałali chęcią do tego projektu i wzięcia w nim udziału.
Mhm.
Ja myślę, że ten projekt Świat Młodych Badaczy w ogóle w fabrykach jest dużo bardziej taki znany, jest im dużo bliższy, bo pozwala rzeczywiście budować tą lokalną społeczność tam na miejscu.
Mhm.
Więc nie było tutaj żadnego rozgraniczenia. I bardzo się cieszę, że mieliśmy taki właśnie podział osób, które były na różnym poziomie w strukturach firmy, o różnym doświadczeniu, w różnym wieku, kobiety, mężczyźni, no i z tych różnych lokalizacji. To było najpiękniejsze. Myślę, że oni wszyscy w ogóle przyjeżdżając tutaj do Warszawy na dzień nagraniowy, spodziewali się, że po prostu nagrają jakąś tam bajeczkę.
Mhm.
A okazało się, że nasza, nasz dzień warsztatowy, kiedy przygotowywaliśmy swoje głosy do tego, żeby użyczyć ich tym postaciom,
Mhm. Czy twój głos też tam jest?
bardzo marginalny, jak się okazało, no by, byli lepsi.
Mhm.
Ym, ale tak, jakąś tam jedną kwestię małą mam. Ten dzień warsztatowy rozpoczynał się takim, taką rozmową z Michałem, który jest prezesem fundacji, o tym, czym są emocje.
Czyli zupełnie nie o głosie na początku.
Absolutnie nie.
Mhm.
Rozmawialiśmy o tym, jakiego rodzaju towarzyszą nam w życiu emocje, bo my tutaj też o tym mówimy, że samo przeczytanie bajki to jest trochę za mało.
Mhm.
Jakby mówimy o tej bajkoterapii, czyli o tym, że warto po obejrzeniu, nie wiem, filmu, przeczytaniu książki, o tym z kimś porozmawiać, bo tylko wtedy zostaje ci taka ta edukacyjna wartość tego wszystkiego, jakby, no bo jesteś w stanie, okej, powiedzieć, nie wiem, to mnie zezłościło na przykład, bo ja uważam, że ten bohater to postąpił źle, albo nie wiem, właśnie podobało mi się coś.
Mhm.
Jakby jak y, artykułujesz to i rozmawiasz o tym z kimś, to rzeczywiście wtedy ty zapamiętujesz, ty się tego czegoś uczysz, jakby zachodzi ten cały proces y, poznawczy.
Mhm.
W momencie, kiedy tylko czytasz, no to to jest pewnie jedna z x rzeczy, no i niekoniecznie możesz y, jakby wszystko przyswoić. Więc myśmy zaczęli z takiego wysokiego C i to była naprawdę bardzo głęboka rozmowa o emocjach.
Nie uciekli ludzie.
Nie, i to była rozmowa też o tym, wiesz, Michał pytał, no dobra, twój bohater dzik kwiczą, no ale kim on jest? Wiesz, myśmy jak przyszli na ten warsztat, nikt o tym nie myślał pod tym kątem, kim jest jego bohater.
Mhm.
No bo mówię, tak, świetnie się bawić, wiesz, piątek poza biurem, w fajnej atmosferze, po prostu będziemy się świetnie bawić.
Co chcieliście przeczytać bajkę.
A tu się okazało, że padły pytania, które spowodowały, że oni musieli zacząć myśleć, że ej, rzeczywiście ten mój bohater to może, nie wiem, Może on, nie wiem, dzisiaj to jest zły i dlatego, nie wiem, odpysknął coś komuś brzydkiego w naszej bajce, bo może, nie wiem, zgubił coś albo, nie wiem, mama na niego nakrzyczała i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I to było absolutnie, to był wielki game changer tej całej naszej wspólnej zabawy. No bo właśnie, to nie była tylko zabawa głosem, to była bardzo głęboka rozmowa o emocjach. Na koniec tego dnia po nagraniu bardzo dużo osób właśnie w, odnosiło się, podsumowując ten cały dzień. I to było bite osiem godzin i to tak naprawdę y, musieliśmy się bardzo mocno streszczać.
Mhm.
Oni wszyscy mówili o tym właśnie, że kurczę, oni dzisiaj zrozumieli pewne rzeczy, że oni teraz będą na pewne emocje i takie życie osobiste patrzeć kompletnie inaczej.
Mhm.
Ja sama byłam w ogóle...
To był warsztat rozwojowy nawet trochę.
Tak, ja, ja sama jakby byłam bardzo mocno zdziwiona y, tym wszystkim. No i znowu, najpiękniejsze było w tym wszystkim chyba to, że na, po tym warsztacie, w kolejnym tygodniu, kiedy przyszłam do biura, nasi uczestnicy, bohaterowie bajki roznosili informacje, szerzyli ją dalej i mówili: ej, słuchajcie, wy żałujcie, że nie zapisaliście się i nie zgłosiliście się na tą bajkę, bo tam było tak super. Myśmy robili to i tamto i w ogóle tam była taka fajna atmosfera, więc yy, to było piękne, bo myślę, że to właśnie na tego typu komentarzach zawsze zależy właśnie osobom, które zajmują się komunikacją, żeby to ci sami ludzie mówili o tym innym, jak oni jaką fajną robotę zrobili.
Jak coś przeżyli fajnego.
Tak, postanowiłam, że jakby to jest znowu trochę za mało, że fajnie dodać jej trochę, że trochę rozpędu, więc ym, naszą bajkę y, można było pobierać, każde pobranie to była złotówka na rzecz zbudowania nowej biblioteki zaczytanej y, w placówce opiekuńczo-wychowawczej w Samborowicach, która jest niedaleko jednego z naszych zakładów produkcyjnych w Raciborzu.
Mhm. <laughs> Coś jeszcze. Mhm. Mhm.
I tak sobie marzyłam właśnie o tym, że skoro ci nasi pracownicy są tak zaangażowani w tę bajkę, to też oni będą takimi ambasadorami jej i jakby w pewien sposób będą pomagali mi ją promować po to, aby uzbierać dziesięć tysięcy pobrań, żeby rzeczywiście ta y, zaczytana biblioteczka mogła w tej placówce powstać.
Mhm. Okej.
I rzeczywiście tak było. Jakby dzięki temu, że oni też brali w tym, mieli swój osobisty udział, to jakby nie mieliśmy większego kłopotu z tym, żeby oni wśród swoich znajomych, rodziny, na swoich portalach społecznościowych promowali właśnie to nasze wspólne dzieło, bo oni bardzo chętnie ym, chwalili się też tym, że to jest ich głos w tej bajce.
Mhm. No tak.
Więc to było y, bardzo fajne, więc tutaj upiekliśmy, przy, kolokwialnie mówiąc, kilka pieczeni na jednym ogniu No i ta zaczytana biblioteka w lada tydzień, że tak powiem, powstanie i stanie w tej placówce opiekuńczo-wychowawczej w Samborowicach, więc to takie fajne podsumowanie tego projektu.
Mhm. Daria, niesamowite jest, wiesz, jak opowiadasz o połączeniu różnych um, projektów, jak krok do kroku. Zastanawia mnie, ciekawi mnie, może nie zastanawia, ale ciekawi mnie, jak to robisz, żeby zdobywać akcept na takie pomysły, bo wiesz, fajnie jest mieć pomysły, ale potem trzeba jeszcze do nich przekonać kogoś, żeby ktoś ci dał te dziesięć tysięcy, że zaangażować się i tak dalej. Jak tobie się to udaje, jak ty to robisz, że organizacja idzie za tymi twoimi pomysłami? I bo wiesz, no dzień warsztatowy to też jest jakiś koszt, to jest wyjęcie ludzi z roboty. No, no to jest jakaś taka um, gdzieś tam e, utrudnienie w takiej operacyjnej pracy. Jaki jest twój, e, że tak powiem, sposób na to, żeby, żeby tak działać właśnie, wiesz, w odpowiedzi na potrzebę, na moment, na pomysł?
Staram się oczywiście zawsze mieć zarząd po swojej stronie, czyli to oni są też takim pierwszym punktem kontaktowym, który się o tym dowiaduje i od nich uzyskuję poparcie tego typu, oczywiście poza moją szefową.
Mhm.
Ale chyba jestem bardzo konsekwentna. To jest też tak, że i myślę, że to jest też super ważne.
Mhm.
Czasami jest tak, że okej, jednej rzeczy nie zrobisz,
Mhm.
ale powtórzysz ją osiem razy w ciągu roku i może ci się uda. Z tą bajką też tak trochę było, że ja z fundacją rozmawiałam z pół roku, zanim rzeczywiście było tak, że powiedzieliśmy sobie, okej, wchodzimy, to robimy to.
Mhm.
Więc to też się nie zadziało od tak, ale jakby tutaj bardzo mocno wierzyłam i czułam, że to jest projekt, który właśnie łączy tych naszych pracowników, którzy są super blisko programu Świata Młodych Badaczy. Daje nam taką kolejne narzędzie do tego, aby komunikować o rzeczach, które są dla nas ważne, żeby odczarować te nauki ścisłe i pokazać, że mogą być fajne, a są w dodatku przydatne w życiu codziennym. No i że to, to też jest świetny sposób integracji wewnętrznej pracowników.
Mhm.
No bo po pandemii trochę wszyscy borykamy się z tym, jak znowu y, tych naszych ludzi nie tylko ściągnąć do biura, ale też jakby związać z firmą. Mamy bardzo dużo nowych osób, które jakby nie pamiętają tych czasów sprzed, jakby nie, nie mają tych y, dobrych benchmarków y, i tak dalej, więc y, ważne jest, żeby na pewno konsekwentnie pokazywać te wszystkie zalety tego typu projektów i jakby jakie korzyści za nimi idą, dlaczego ty chcesz je zrobić.
Połączyć. Mhm.
I tak jak mówię, są rzeczy, które czasami po prostu się mogą nie udać, ale kolejnym takim przykładem rzeczy, którą odkąd przyszłam, zawsze mówiłam nie maile, tylko mail komunikacji wewnętrznej i tam zarządu może wychodzić do całej organizacji. Powinny być poblokowane te takie wielkie grupy dostępów mailingowe, że każdy może wysłać każdemu o wszystkim wiadomość, typu zbieram na chorego pieska. Choć super zacne i piękna inicjatywa, to jakby nie jest to treść na komunikację mailową do całej organizacji. I to było trzy lata temu.
Dziś jestem w miejscu, kiedy to mój zarząd powiedział, hej, zablokujmy. I wiesz, ja się z tego cieszę, bo to był mój pomysł.
Tak, jest ten.
Ale dzisiaj, jeżeli oni czują i widzą w tym potrzebę i uważają, że jakby czują, że to jest ich pomysł i oni z tym wychodzą, ja nie mam z tym problemu. Ja się w końcu cieszę, że jakby ta moja taka praca nagminna i regularna przy tym, kiedy tych wiadomości było czasami dużo i o wszystkim i o niczym, była gdzieś tam przeze mnie dalej kaskadowana i pokazywana, hej, ale my sobie szkodzimy, bo to, bo tamto. I, i wtedy dobra, nie było jakby zielonego światła, żeby to zrobić, ale w końcu przyszedł ten moment i myślę, że trochę tak jest w komunikacji wewnętrznej i przy wielu projektach, że mm, nie wszystkie dzieją się od razu. Czasami trzeba sobie dać czas i cierp, cierpliwość to jest ważna cecha, konsekwencja, ale na pewno pokazywanie tych zalet, jakie jakby temu przyświecają, jest super ważne.
Cierpliwość to jest ważna cecha. Mhm.
Budżetowo oczywiście to jest zawsze walka o to. Każdy z nas ma pewnie podobnie, że te budżety komunikacji są coraz mniejsze, więc to też jest czasami wybór pomiędzy czymś a czymś.
Mhm.
I te wybory nie są zawsze łatwe.
Słuchaj, bardzo Ci dziękuję. A, i powiedz mi jeszcze tylko na, na koniec, czy coś jeszcze będziecie rozwijać, czy coś w tym projekcie, czy wrócisz do tego projektu, czy to był jednorazowy projekt, który w tym momencie przyniósł Wam po prostu takie połączenie potrzeby działań C S R-owych, E S G razem z rozwojem pracowników, bo de facto to się zadział rozwój pracowników. Czy coś dalej, czy coś rozwiniesz, czy uważasz, że ten projekt w takim miejscu można zamknąć?
Świat Młodych Badaczy na pewno będzie w dalszym ciągu realizowany w takim stopniu, w jakim jest w ramach naszych zajęć lekcyjnych i jest to świetna inicjatywa, którą absolutnie będziemy kontynuować. Z Michałem bardzo namiętnie rozmawialiśmy o tym, że może p- powinna powstać też bajka dla dorosłych o ważnych tematach, bo myślę, że to też jest y, fajne narzędzie do tego, aby mówić w sposób y, miękki, ale o rzeczach, które są ważne.
Mhm.
Y, Ale ta bajka pokazała mi też i zainspirowała do tego, że nasi pracownicy potrzebują tego typu inicjatyw, które gdzieś tam łączą osoby z różnych działów, które y, pozwalają im trochę wychodzić z ich strefy komfortu, bo wielu, wiele osób, które się zgłosiło, y, to były osoby, które same powiedziały, że w sumie to one w życiu by się nie zgłosiły, że one w sumie to nawet nie wiedzą, jak to się stało, ale tak bardzo chciały spróbować się w zupełnie innej roli i spotkać się z ludźmi jakby z innych działów w kompletnie innym kontekście, że to spowodowało, że jakby y, nacisnęli guzik, nagrali się i, i tak dalej, nie?
Mhm. Bo ja tak sobie teraz myślę, jak mówisz, to jest też taka trochę odpowiedź na pewne znużenie ludzi. Bo każdy w swojej pracy mamy ten cykl życia pracownika i przychodzi taki moment takiego znużenia i szukania trochę atrakcji. I może to nie musi być zmiana pracy, a może być to zaangażowanie się w coś e, obok.
Tak, bo to chyba też chodzi o to, żeby złapać takiego bakcyla raz na jakiś czas, no bo jak jesteśmy przemęczeni tą właśnie bieżączką i rutyną, to potrzebujesz czegoś, co znowu spowoduje, że masz ten wiatr we włosach i taki błysk wokół, że okej, ale robię fajne rzeczy, nie?
Mhm, tak. Rutyną. Mhm. Mhm.
I ten projekt wydaje mi się, że właśnie trochę był też o tym i pokazał, w którym kierunku my powinniśmy planować jakieś nasze aktywności związane z integracją, próbą integracji pracowników wokół ważnych dla nich tematów.
Mhm.
Więc jeżeli mnie teraz słuchają, to być może założymy jakiś zespół muzyczny. <laughs>
<laughs> Widzę, że pomysłów tobie nie brakuje, słuchaj, no.
Po-, pomysłów nie brakuje, brakuje chyba bardziej czasu, żeby je wszystkie zrealizować, bo też znowu w firmach komunikują się wszyscy, więc przebić się z tą komunikacją, ze swoimi inicjatywami trzeba to robić bardzo ostrożnie. No bo jeżeli przesadzimy też z ilością rzeczy w danym roku, no to też może się okazać, że potem te inicjatywy niestety, ale nie zrealizujemy ich w takim stopniu i z takim sukcesem, jak, jaki byśmy chcieli.
I utoniemy.
Więc tak, pomysłów jest sporo, ale myślę, że jest duży, znowu duży potencjał, który bardzo chciałabym wykorzystać, a Was wszystkich zaprosić oczywiście po pierwsze do pobrania i wysłuchania albo wysłuchania bajki pod tytułem Siła Rozumu, którą nagrali właśnie nasi pracownicy, pracownicy Henkla. Bajka jest na stronie w w w kropka siła rozumu kropka zaczytani kropka org, ale jeszcze jedna. Jeszcze jedna promocja. <laughs> Jeżeli macie dzieci albo, nie wiem, to są dzieci waszych znajomych jakby w bliskim otoczeniu, to zachęcam też Was bardzo serdecznie do zajrzenia na naszą stronę właśnie w w w kropka świat młodych badaczy kropka p l, bo to tam znajduje się ym, bardzo dużo prostych eksperymentów i pomysłów na to, jak w kreatywny sposób można spędzić czas z dzieciakami, właśnie po to, żeby y, pokazać im, że chemia, fizyka są fajne i to jest świetna zabawa dla y, dzieci, dla dorosłych, wspólna, więc nie bójmy się tego, nie rozwalą domu, a wiele z naszych eksperymentów to są też takie, które jakby można wykonywać bez specjalistycznego sprzętu, substancji i rzeczy, więc my naprawdę mamy wiele tych przedmiotów w naszych domach, więc wystarczy tylko po nie sięgnąć.
Super. Bardzo, bardzo Ci dziękuję i gratuluję raz jeszcze projektu.
Dzięki.
Ja dziękuję bardzo, że byliście z nami. Nieustająco zachęcam do tego, żeby komentować, zadawać pytania, lajkować, szerować, ale też, żeby dołączyć do naszych spotkań, naszej społeczności komunikatorów wewnętrznych. Mamy śniadania, mamy konferencje, mamy też blog, na którym publikujemy aktualne informacje, trendy, też case'y takie jak ten tutaj, o którym rozmawiamy, więc zachęcam. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.